Generalny wykonawca to istotny element procesu inwestycyjnego. Zależy od niego jakość, tempo prac, a przede wszystkim solidność inwestycji. W dzisiejszym odcinku zaprosimy Państwa do poznania historii czterech przyjaciół, których dzięki swojemu biznesowemu zacięciu zrzeszył pan Grzegorz Głasek, prezes i założyciel SPS Construction, człowiek wielu talentów, pasjonat piłki nożnej, brydża oraz muzyki.
Najbardziej chciałem iść na AWF, ale mój tata, świętej pamięci już dziś, mi trochę to odradził i jestem mu dziś za to bardzo wdzięczny, bo powiedział: synu, zawsze możesz mieć swoje pasje. Nikt ci tego nie zabierze, ale jeżeli twoja pasja będzie jednocześnie twoim zawodem, to być może kiedyś przestanie być pasją.
Droga zawodowa pana Grzegorza w nieoczywisty sposób ukonstytuowała się w okresie lat studenckich.
Ja poszedłem na WSP, dzisiaj Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach, na matematykę, bo matematyka była jakąś tam moją pasją, ale po krótkim czasie, po miesiącu przeniosłem się na Politechnikę, bo mi się tam po prostu nie podobało. I na Politechnice byłem w sposób absolutnie przypadkowy, a że na Wydział Budowlany to tylko dlatego, że tam były miejsca.
Rozwój zawodowy pana Grzegorza zapoczątkowała praca na uczelni. Wtedy też pojawiły się pierwsze propozycje współpracy biznesowej.
W tym czasie mój kolega ze sportu i brata kolega z jednego roku, Michał Sołowow, założył firmę Mitex, to złożył mi propozycję pójścia do Mitexu, czyli to był styczeń 1991 roku. To była to firma lokalna i była to firma niewielka. Michał miał świetną intuicję i fantastyczne pomysły i zawierzył nam, mimo że nikt z nas wtedy nie miał doświadczenia. Mieliśmy po 27-8 lat i jakoś tam stopniowo daliśmy radę. To były takie bardzo fajne doświadczenia, bo trochę tak jak w ziemi obiecanej na początku nikt nie miał nic i nikt nie umiał nic, poza wielkimi chęciami, poza tym, że była grupa ludzi, która się znała z różnych okoliczności. To byli w większości koledzy lub przyjaciele Michała, zarówno ze studiów, jak i ze sportu. Rozwijaliśmy się z roku na rok, byliśmy coraz więksi, coraz mocniejsi, coraz pewniejsi na rynku i coraz więcej żeśmy umieli.
Zgrany zespół i dobra atmosfera w pracy być może nigdy nie popchnęłyby pana Grzegorza do inicjatywy założenia własnej działalności. Los jednak potoczył się przewrotnie.
Przełomowym momentem było to, kiedy Mitex został przejęty przez Francuzów, firmę Eiffage i to bardzo pozytywne doświadczenie. Od Francuzów też się można było wiele nauczyć, natomiast założyłem firmę w 2005 roku, czyli wtedy, kiedy miałem lat 40. Doszedłem do wniosku, że to jest jedyny moment, że później mi się już trochę nie będzie chciało, że jeszcze mam siłę, że już mam doświadczenie i pewne umiejętności, już mam pewnego rodzaju rozeznanie rynku i jeśli nie teraz, to nigdy.
Dogadaliśmy się z panem Kwapińskim, rozmowa trwała jakieś 15 sekund. Powiedziałem mu, że chciałbym mu zaproponować założenie firmy budowlanej, na co on mi powiedział, na budownictwie to ja się nie znam, ale z tobą można konie kraść, w porządku. Więc oparliśmy ją na tym, aby w pierwszym okresie realizować po prostu kontrakty dla Ekoparku, żeby zdobyć referencje, żeby zdobyć doświadczenie, a później wyjść na rynek. I tak też się stało.
Co tak naprawdę decyduje o sukcesie przedsiębiorstwa? Jest to zaangażowanie wielopłaszczyznowe, na które składa się wiele czynników, zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych. Z perspektywy pracowników jest to zazwyczaj stabilność zatrudnienia, uczciwe wynagrodzenie oraz możliwość rozwoju. Z punktu widzenia przedsiębiorcy sukcesem będzie sytuacja, w której firma osiąga pożądane zyski, reprezentuje wysoką jakość oraz utrwala pozytywny wizerunek poprzez wiarygodność i solidność. Dla pana Grzegorza biznes szedł zazwyczaj w parze z przyjaźnią.
Dla mnie największym sukcesem było to, że udało mi się przekonać ludzi, którzy zajmowali wysokie i stabilne stanowiska w Mitexie i to później procentowało tym, że udało nam się w relatywnie krótkim czasie zrobić dobrą firmę, dobrą, solidną firmę, która zaczęła się liczyć na rynku, szczególnie rynku warszawskim.
Dla wielu menadżerów przyjaźń w biznesie to ryzykowne podejście. Jednak pan Grzegorz postanowił oprzeć firmę na wartościach, które, jak uznał, stanowić mogą podwaliny do współpracy, która przetrwa lata. Dlatego też postanowił zaprosić do niej trzech swoich przyjaciół.
Grzegorz Szetryk, mój zastępca i wspólnik, którego poznałem na studiach, czyli w 1983 roku rozpoczynaliśmy studia, byliśmy razem w grupie, potem Grzegorz był jednym z kierowników zapory w Czorsztynie i od 1997 roku zaczął pracować najpierw w Mitexie, był moją prawą ręką, dyrektorem oddziału warszawskiego, a potem był tutaj wraz ze mną, zakładał firmę. Drugim kolegą, również kolega ze studiów, Tomek Koniusz, który dostaje zawsze najtrudniejsze i najbardziej prestiżowe kontrakty, które pozyskujemy i też był jednym z pierwszych pracowników, który przyszedł do SPS-u. Trzecim Grzegorz Żółciński, troszeczkę młodszy ode mnie kolega, również jest dzisiaj dyrektorem przedsiębiorstwa. Grzegorz był moim studentem, był też, czy też jest moim przyjacielem.
Bliskie więzi z czasów studenckich stały się podstawą do solidnej współpracy biznesowej, której efektem jest dziś m.in. luksusowe osiedle Ekopark.
Ja pamiętam takie czasy, mniej więcej 10 lat temu, kiedy do Ekoparku ustawiała się kolejka ludzi, którzy chcieli nabyć mieszkania. Było bardzo dużo ludzi, którzy przyjeżdżali z zagranicy, byli to Irlandczycy, Hiszpanie, którzy wyczuwając, że w Polsce rynek musi iść do góry, kupowali po 3-4 mieszkania i pamiętam kolejkę od 10 w poniedziałek zaczęło Zaczęło być otwarte biuro sprzedaży, to ludzie ustawiali się w sobotę, jak za dawnych, dawnych czasów po meble czy po telewizor.
Warszawskie osiedle Ekopark położone jest na Starym Mokotowie w odległości 2 km od centrum miasta. 70% jego zabudowy stanowią lokale mieszkalne, a pozostałe 30% przestrzenie biurowe. Kompleks obejmuje około 19 hektarów i odznacza się nowoczesnym stylem. SPS Construction odpowiada za wykonawstwo 6 budynków w jego ramach. W jednym z nich mieści się m.in. biuro firmy.
W momencie, kiedy coś się czymś wyróżnia, jest po prostu dla ludzi ciekawe. I wtedy ma swój prestiż i oczywiście jest to związane zarówno z lokalizacją, jest to związane zarówno z inwestorem, również z ciekawym projektem, prawda?
Różnorodne realizacje oddane do użytku oraz doświadczenie w implementacji projektów budowlanych to kolejny aspekt, który przyczynił się do sukcesu firm. Spośród wielu dużych inwestycji na koncie SPS Construction można wymienić m.in. Port Praski oraz 19. dzielnicę.
Port Praski to jest 284 mieszkania, 19 dzielnica, ten etap czwarty jest to 289 mieszkań. W obydwu osiedlach dość dużą uwagę zwraca się właśnie na zaprojektowanie i wykonanie terenów zielonych, dlatego one są dość ciekawie architektonicznie zaprojektowane. Port Praski jako inwestycja, która ma nawiązywać do Starej Pragi, do całego zadania, które jest realizowane, miał bardziej skomplikowane elewacje ze względu na podział ich na tak zwane kamienice. Elewacje ich zostały zaprojektowane z różnych materiałów, tak żeby wizualnie tworzyły oddzielne budynki, tak jakby to były dobudowywane w kolejnym czasie kolejne kamienice.
Innym ciekawym przykładem generalnego wykonawstwa SPS Construction z całą pewnością jest osiedle Aura Gdańsk, położone tuż przy historycznym centrum miasta Gdańsk.
Architektura budynku nawiązuje do historii tego terenu, czyli składa się z trzech spichlerzy i dwóch kamienic, którymi spichlerze są połączone.
Dzięki wieloletniemu doświadczeniu i zaangażowaniu firma zdobyła wiele nominacji i nagród.
Nam się jeszcze chce, jeszcze nie osiągnęliśmy poziomu takiego, który by nas satysfakcjonował, w związku z tym jest to z jednej strony potrzeba, a z drugiej strony no chyba jest to taka cecha narodowa i to nas na pewno według mojej oceny wyróżnia. Jakby filozofia firmy jest taka, że uczciwie się ze wszystkimi rozliczać, szanować wszystkich, z którymi pracujemy. Mam nadzieję, że nam się to udaje.
Przyglądając się historii firmy SPS Construction można dojść do wniosku, że budowa inwestycji jest trochę jak budowa przyjaźni. Jeśli ma solidny fundament, przetrwa długie lata.